Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dziś jedziemy z Jackiem do weta. Nic się nie dzieje, po prostu czeka nas szczepionka na wściekliznę i te wszystkie takie, wiecie, obowiązkowe, podstawowe tematy. Plus tabletka na kleszcze. On łyka Simparica albo NexGard, to zamiennie po prostu co ma weterynarz. <laughs> We Wrocławiu łykał NexGard, bo nie mieli Simpariki, tutaj mają Simparikę, więc po prostu dostaje Simparikę. I co? I jako że dzisiaj są w ogóle, słuchajcie, czwarte adopciny Jackiego, ja teraz ogarnęłam, w sensie pamiętałam, że to jest przełom lipca i sierpnia, ale teraz tak ubierając się mówię do Dawida, ty, czwarte adopciny dzisiaj są, w ogóle hit i pójdziemy do zoologicznego, kupimy mu coś pysznego. I tak chciałam zejść, bo mają tam smaczki z liofilizowane, to takie mega tanie, na pewno wiecie, psiarze na pewno wiedzą, o które smaczki chodzi, a Jackie kocha smaczki liofilizowane, więc zajdziemy, kupimy mu paczkę. No i coś wymyślimy, jakiś torcik może dostanie dzisiaj, coś pokombinujemy, coś postaram się zrobić. On i tak nie kuma czaczy, ale ja będę miała fun na pewno z tego. Okej, wróciliśmy na chatę. Byliśmy właśnie u weterynarza i w zoologicznym i słuchajcie, co kupiłam Jackiemu. Dwa opakowania tych przysmaków liofilizowanych. No jak widać były po 17 zł, mega spoko cena, ja je kojarzę za dużo, dużo więcej. Także fajnie. Drugi smak to rybka. Jackie jest bardzo mocno rybny, więc wzięłam mu rybkę. I jeszcze jeden produkt to są kiełbaski z kangura i one bardzo spoko składy mają, akurat te konkretne. Większość firm ma to samo, tylko w innym opakowaniu. Tutaj jest 96% mięsa mięśniowego z kangura i 4% jelita z kolagenu. Po prostu mięso, no i jelitko, żeby to gdzieś upchnąć. Także bardzo spoko sprawa. I co? Zaraz zrobimy mu jakiś taki ala torcik. Kupiłam mu jakiś czas temu w Sinsayu taką matę, więc myślę, że tutaj nałożymy mokrą karmę po prostu, bo mam jakąś z Biedry. Zaraz wam pokażę, którą w Biedrze kupuję. Ona nie jest, wiadomo, jakaś super premium, ale czasem ją weźmiemy. O, to jest ta Maxi Natural. I tutaj mamy 26% jeleń mięso, wołowina, płuca, wątroba, mięso, żołądki wymiona, wieprzowina, płuca, mięso, serca, żurawina, substancje mineralne, <laughs> nasiona babki, płesznik, olej z łososia, drożdże piwne suszone, olej lniany. I to wszystko taka, wiecie, trochę dolina noteci. Ale spoko, jego brzuszek dobrze reaguje na tą karmę, a czasem jak robimy zakupy w Biedrze, ona czasem jest na promocji, to wychodzi 6 zł za puszkę? Jakoś tak. On jest na co dzień na suchej, więc po prostu co jakiś czas... Co mi tu wpadło i nie chce wypaść? Więc po prostu co jakiś czas dajemy mu taką puchę. On kocha mokrą karmę, jak chyba większość psów. Ale sorry, jest za duży, nie mam kasy, żeby karmić go mokrą karmą. Wiecie, to wtedy idzie dosłownie w setkach takie żywienie, nawet tą tańszą, no bo on takich puszek powinien zjadać według tej rozpiski. Dwie. Masz 12 zł dziennie, razy 30 robią się koszta, nie?
Także co jakiś czas, nie wiem, na weekendy na przykład mu dajemy, albo jak był po kastracji, no to faktycznie wtedy karmiliśmy go mokrą karmą, żeby go nie męczyć. I na takie specjalne okazje właśnie dostaje. Kiedyś dostawał częściej takie mniejsze ilości, jak jeszcze zostawał sam w domu, no to zawsze dostawał jakiegoś konga na przykład. Wiesz, co ja ci szykuję? Nie wiem, czy będziecie widać. Hop. No, góra. Super! Tak? Pip. No, a musisz zejść teraz na dół. Super! Dam ci jakiegoś smaka za to. A był taki grzeczny, słuchajcie, naprawdę. Bo my go zawsze jak szczepimy na wściekliznę, no to jeszcze dobieramy nie parwowirozę. To takie jak w życie, że w kałużach pływa, czy tam. Babka powiedziała, że, znaczy babka, pani weterynarz powiedziała, że to jest od jak pies pije z kałuży, bądź nie wiem, żeby od gryzonia jakiegoś się nie zaraził, a ta menda wykopuje myszy na polu. <laughs> Więc i lubi pić wodę z kałuży. Proszę bardzo. Dobra. Także, no, idealna szczepionka dla niego. I zawsze. Zawsze ją bierzemy. Dobra, git. Takie pół puszeczki wyszło tutaj. Dołożymy tutaj jakieś takie przysmaczki dookoła. Mam nadzieję, że się nie posra po tym. Git, wystarczy tyle? A zjesz taką kiełbę? I siad. Powoli. Poleciał do łazienki na dywanik. Tak, na dywaniku się najlepiej je. Nawet nie poczuł, że to jest kangur. On nie wie, że to jest kangur, wołowina, pstrąg czy coś innego. Żarcie. Ważne, że to jest żarcie. Już zeżarłem. No i moi drodzy. O! Mamy, proszę bardzo, ala torcik. Coś bym ci tu jeszcze dała, ale nie mamy nic chyba już, nie? Ale mam pomysł. Ale mam pomysł, słuchajcie. My mamy bulion. Czy on ma jeszcze termin? 9 września. Bulion rybny. Wleję mu w te oto kwiatuszki. No stary, ja mam nadzieję naprawdę, że ty nie będziesz miał rewolucji po tym.
Najwyżej będę z tobą biegła. Tutaj mamy wlany bulion, tutaj jest karma, kiełbaska i dookoła przysmaczki. Także idziemy dać piesiowi. Co, dobre? Czy niedobre? I teraz jak już psiak nakarmiony, to przyszła pora na nas i dzisiaj nic szczególnego, gotuję ziemniaki, zrobię kurczaka pieczonego w airfryerze i do tego surówka coleslaw. Ja sobie opędzluję na kolację fasolkę szparagową, którą mamy w lodówce, bo nie mam bułki tartej już. Skończyła się bułka tarta. Także lipa, a fasolka no musi być z bułeczką. Jak to tak fasolka szparagowa bez bułki tartej? No nie, to się nie da. To nawet nie można tak myśleć o tym. No i po tym jak dałam Jackowi tą jego karmę, później my zjedliśmy obiad. Słuchajcie, strzeliłam taką drzemkę, że do tej pory nie mogę się pozbierać. Ja nie mogę spać w dzień. Znużyło mnie trochę. Mówię, dobra, tam wiecie, przymknę sobie oczko. Tragedia. Ja nie mogłam się podnieść. Wypiłam już kawę, a jest godzina 19:30. Także zrobimy sobie jakąś grzankę z bułek, które mieliśmy zjeść na śniadanie. Mam nadzieję, że jakkolwiek się tym najemy. No wątpię, ale we will see. Zmiana planów, moi drodzy, jemy pizzę. W sensie mrożoną, ale tak sobie przypomniałam, bo no, mamy pizzę, a jesteśmy głodni, więc co my się taką bułką nie najemy. Klasycznie nasza ulubiona pizza. Słuchajcie, tu w Świebodzinie, no sorry, nie ma dobrej pizzy. Naprawdę. Testowaliśmy już prawie wszystkie chyba. I jedna taka niby włoska, no niby okej, ale no szczerze za te pieniądze, które ona kosztuje, bo kosztuje około 40, prawie 50 zł, no to sorry, ale naprawdę wolę sobie kupić tą z Lidla za 16. Ona kosztuje 16 zł, a jest naprawdę spoko. Będziemy mieć niedługo piekarnik, więc ja będę robiła sama po prostu pizzę. No ale dopóki mamy tylko airfryera, no to jesteśmy skazani na gotowca. I co? I no sorry Świebodzin, nie macie dobrej pizzy. Jak ktoś jest ze Świebodzina, to i szuka pomysłu na biznes, to otwórzcie dobrą pizzę, ale dobrą, a nie taką jak wszystkie, bo te, które są, to jest tragedia jakaś. No i co? Gwarantuję, będę co jakiś czas waszym klientem. Oczywiście nie za często, bo będę też robić sama. Ostatnio zamówiliśmy pizzę. Niby polecana. No wiadomo, jak większość miejsc, w których zamawiamy. Słuchajcie, była tak niedobra. No wiadomo, zjadłam, ale zapłaciliśmy 90 kilka złotych za dwie pizze, a ona smakowała jak taka jedna z tańszych mrożonek z marketu. Ja byłam załamana. Naprawdę.
Ja jestem ostatnią osobą do wystawiania opinii, więc nic nie napisałam, ale czytałam opinię. Później jeszcze raz po zamówieniu tej pizzy i tam ludzie się zachwycali, że ta pizza jest cudowna i tak dalej. Ja nie wiem, co w niej cudownego, była okropna. 90 zł, słuchajcie, za dwie średniej wielkości pizze to miało, nie wiem, 30 cm? A to kosztuje 16 zł w Lidlu. Guys, 16 ziko. I ja Dawidowi, bo ja sobie zrobię taką o po prostu bez niczego. Może troszkę sera sobie dorzucę. A Dawidowi dorzucę ser i cebulę. Dobra, to Dawidowi dam cebulę, a sobie dam oliwki. No i chciał czy nie chciał pizzę w airfryerze muszę robić na dwa razy, w sensie jedną na dwa razy, czyli łącznie 4 tury. No bo ona się nie mieści cała tutaj. Rozgrzeję go sobie trochę. Wtedy nie będzie mi aż tak bardzo mocno ser fruwał, jak wsadzę to. No pamiętam moje pierwsze użycia airfryera, jak słuchajcie, ja coś dawałam z serem, <laughs> czy z jakąś szynką, to lądowało na grzałce. Dosłownie parę razy, słuchajcie, produkt z jakiejś pizzy, czy z grzanki, czy z czegokolwiek wylądował mi centralnie na grzałce. Jakiś zwariowany gołąb. Także tak, polecam najpierw rozgrzać gnoja. Ewentualnie tak jak kiedyś na filmiku robiłam pinsę, no to wykałaczki. Tak, wykałaczki też są spoko pomysłem. Dobra, całość posypuję jeszcze tak porządnie bazylią. I takie oto chili, ja nie wiem, czy wy widzicie, o, takie płatki z pestkami razem, pyszne. Nawet jak robię kurczaka w tym sosie pomidorowym, ten ulubiony obiad mojego chłopa, no to czasami, jak sobie przypomnę o tym, to lubię do cebuli, jak już cebula jest trochę zeszklona, to dosypać trochę tych płatków chili, żeby one się trochę podsmażyły i wtedy taką fajną pikantność po prostu one dają temu daniu, nie? Także naprawdę bardzo, bardzo spoko. Ale no, nie można przegiąć. A ja lubię przegiąć z ostrością i później jest płacz, że coś jest za ostre po prostu. Mam plastikowe te pojemniczki, ale jak kupowałam, to nie miałam kasy za bardzo, żeby kupić tak dużą ilość szklanych, a naprawdę mamy full przypraw. No i teraz marzą mi się szklane, ale jak mam, słuchajcie, znowu wydać na przykład, nie wiem, stówę na same słoiczki, to jestem chora. Zbieram się, zbieram się, zbieram się, kiedyś sobie po prostu sprezentuję szklane słoiczki, żeby nie trzymać tego wszystkiego w plastikowych. I witajcie, moi drodzy, w piąteczek piątunio. Pokażemy wam piękne polskie lato w Niesulicach. Można powiedzieć, że to jest takie królestwo jezior lubuskich? Można tak to nazwać? Nie wiem. O, tak Jackie się podjarał. A tam generalnie, słuchajcie, nadchodzi gigantyczny deszcz. Także przyjechaliśmy do jezioro, leje. Znaczy tu jeszcze nie, ale już słyszę po prostu, słuchajcie, jakbyśmy koło wodospadu stali. Tak naparza deszczem tam w tle. Także no, takie oto, taką mamy piękną jesień tego lata. Jest tragedia. Chociaż ten się dobrze bawi. Jackie, dawaj to. Ale nie skacz. No. <laughs> <laughs> No mówię, tak stanę, żeby było mnie widać.
Daj do tej wody.
Chociaż on się dobrze bawi, no bo ja jestem w bluzie. Dawid niby nie, no ale ja jestem w bluzie z kapturem, w długich spodniach, o. <laughs> No i w sumie tyle z tego lata mamy.
<laughs> Dobry.
<laughs> Dawaj go. <laughs> I kopanie dziury. Z tego filmu, moi drodzy, to by było na tyle. Przyjechaliśmy do domu, w sensie ja przyjechałam z psiakiem, pies jest mokry, wylądował na balkonie. <laughs> Znaczy, w sensie nie, żebym go wygoniła, on po prostu lubi tam siedzieć, ale jest cały mokry, bo no widzieliście, pływał, także no, wylądował na balkonie, żeby szybko wysechł. Dawid pojechał teraz do barbera i później zajedzie po kebsa, także dzisiaj no bad kebab. Mówiłam wam, że... Mówiłam wam? Nie wiem, otworzyli centralnie obok nas kebaba, tak do, nie wiem, 30-50 metrów? Do 100, że tak powiem. Całkiem spoko, mają problem z zawijaniem, więc ja dzisiaj przetestuję kepsa w bułce. No, mam nadzieję, że będzie tak samo smaczny jak poprzedni. No ale w każdym razie dalej, jak widać, jesteśmy na tym mieszkaniu, jeszcze się nie przeprowadziliśmy do chaty, bo nie mamy mebli. Czekamy na meble. A Dawid, wiecie, będzie je montował sam, więc on potrzebuje tam przestrzeń, więc jeszcze się nie przeprowadzamy, bo bez kuchni, wiadomo, dalibyśmy radę, ale no to będzie niekomfortowe po prostu dla niego, no on potrzebuje przestrzeń, więc no siedzimy tutaj i czekamy. A nie wiadomo, kiedy będą meble. Ostatnio wam powiedziałam, no, może w poniedziałek będzie kuchnia. Nie, później usłyszeliśmy we wtorek, później, że w środę. Jest piątek, a my dalej nic nie wiemy. Także no, ja podziwiam ludzi, którzy budują domy, bo my w sumie tylko się przeprowadzamy i odświeżyliśmy tą chatę i Dawid stawia kuchnię i to tyle. I to już mnie przerasta, naprawdę. Szacun dla wszystkich, którzy się budują, tak wiecie, od zera, bo wykańczanie chaty to też jest ciężki kawał chleba, ale budowanie w ogóle domu od zera, szacun. Tragedią dla mnie jest po prostu, wiecie, odnowienie tej chaty, a co dopiero postawienie takiego domu od zera i te wszystkie przygody, które są po drodze. No to ja nie wiem, kto buduje dom, ten chyba w cyrku się nie śmieje, nie? Także dziękuję Wam dziś serdecznie za dzisiejszy film. Widzimy się w następnym, zapewne w poniedziałek, w okolicach godziny 17. Na razie!